Tutaj Wiktor z online consulting kropka p l i w tym wideo opowiem, dlaczego sport to kompletna strata czasu. I to nie dlatego, że zajmuje Ci to dwie trzy godziny tygodniowo, ale dlatego, że możesz o tym myśleć i, i siedzi to w głowie później przez następne tydzień, dwa, a nawet więcej, czytasz posty o tym, czytasz analizy i tak dalej. Więc jeżeli Twoim celem jest zarabiać więcej i jeżeli Twoim celem jest zrobić progres w życiu, powinien to być Twój numer jeden priorytet, ponieważ to nie jest łatwe. Praktycznie każda osoba chce zarabiać więcej. To nie jest tak, że ludzie nie zarabiają więcej, ponieważ nie chcą. Nie zarabiają więcej, ponieważ nie mają czasu na robienie aktywności, które pomogą im zarabiać więcej. Bardzo proste. Jeżeli powiedzmy, że spędzisz dwie godziny dziennie na wysyłanie maili i tworzeniu kontentu dla innych ludzi, żeby dowiedzieli się więcej o Twoim biznesie, zarobisz więcej pieniędzy niż zarabiasz teraz. Nie stanie się to szybko, ale na pewno tak będzie. Kolejny problem mam z tym taki, że jeżeli Twój team wygra, to masz takie dziwne poczucie zwycięstwa, jakby Ci dobrze w czymś poszło, jakbyś coś zrobił dobrze. Jeżeli przegra, to w drugą stronę, że coś Ci idzie źle i tak dalej. I jakby czy oni wygrają, czy przegrają, to i tak Twoja odpowiedź na to, i to nie jest to, że jesteś w stanie to kontrolować, jedynym sposobem jak to kontrolować, po prostu na to nie patrzeć, to jest po prostu tego nie oglądać. Bo z czasem dojdziesz do wniosku, że jeżeli odrzucisz ten sport i odrzucisz te newsy, to spojrzysz na swój kalendarz i zadasz sobie pytanie, co ja osiągnąłem w tym tygodniu, co ja osiągnąłem tego dnia. I niektórzy ludzie sobie pomyślą, a przynajmniej będą się czuć, że to było ich osiągnięcie, że oni coś wygrali. Prawda, nie wygrali nic, nie zrobili żadnego progresu w swoim życiu. To jest, jeżeli mówimy o piłce nożnej, to jest jedenastu chłopaków, którzy pracują razem, ponieważ świetnie im to zarabia, ale oni cię nie znają, ich to nic nie obchodzi, czym się zajmujesz, czy ci dobrze idzie, czy ci źle idzie, i, i, bo to jest ich praca i to by pewnie ci to nie zależało również. Więc czy teraz ci mówię, żebyś nigdy więcej nie oglądał sportu? Nie, oczywiście, że nie. Że to jest twoje życie i możesz robić w nim co chcesz, ale moja rada jest taka, że na początku dojść do poziomu, że zarabiasz tyle, ile naprawdę chcesz. Ale jeżeli nie jesteś na takim poziomie i spędzasz czas na tym, i jeżeli może czujesz się źle po tym, zadaj sobie pytanie, czy to jest najlepszy sposób na spędzanie twoich wieczorów. Jeżeli szukasz dobrego celu, zawsze każdej osobie mówię, że, e, powinni dojść przynajmniej do wolności finansowej, czyli bardzo uproszczeniu tego, jeżeli pomnóż ile wydajesz rocznie albo ile chcesz wydawać rocznie na wszystkie swoje przyjemności, życie, czy to twoje hobby, yy, przez dwadzieścia pięć i to ci da cel, ile musisz mieć in-, zainwestowane, że z-, możesz żyć z twoich przychodów, y, z inwestycji. Tak to działa, bardzo prosta matematyka, wy możesz to zrobić w pięć sekund. Jeszcze raz. Jeżeli jesteś ciekaw, jak założyć najlepszy biznes dla początkujących, czyli to jest biznes konsultingowy, możesz obejrzeć to wideo, w którym dokładnie tłumaczę, jak zbudowałem swój biznes do czterystu tysięcy złotych miesięcznie.